V!RUS! V!RUS! V!RUS, słyszysz?
Co ty chcesz?
Ty no dawaj losujemy, bo kurwa konkurs jest, przecież bluza jest do wygrania. Trzeba wylosować osobę, kurwa, dzień jesteśmy po terminie.
Losuj sobie sam, co ty kurwa, losować nie umiesz?
Ty no kurwa, no beat przecież możesz sobie zrobić zaraz, no dawaj kurwa, wylosuj jakąś osobę, kurwa, i będzie gitara, no.
Ja pierdolę. Oj dobra, nie chce mi się, ja pierdolę, ja tu napierdalam, a ty sobie tam losuj.
Kurwa, ale ty to jakiś dziwny jesteś, ja pierdolę, trzymaj kurwa, weź to losuj.
Sam jesteś kurwa dziwny, ja pierdolę. Wielki kurwa problem masz.
O, a ty co tu chcesz, kurwa? Weź wyjdź stąd, kurwa. Ja pierdolę. Dobra.
Mamy losowanko, tak, skoro będzie się działo, to będzie się działo. Losujemy jedną osobę, która dostanie od nas bluzę z logiem Studio Pokój. Tak, losujemy. Oj, tutaj wypadły nam dwa głosy, już naprawiamy wszystko. Jedziemy z tym. Dobra, ja nie patrzę. Mieszam, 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 mieszam i mam los. To jest zwycięzca. Zwyciężyła Ewa Karolina Wikieł. Czekamy na adres. Wyślij nam ten adres na Będzie się działo. Odezwij się do nas. Wyślemy ci bluzę Studio Pokój.